Dzień dobry. Zagrałem w Diablo 4 blisko rok po premierze, pierwszy raz, żeby przekonać się, o co w tej grze chodziło i o co było tyle szumu na premierę w 2023 roku. I od razu na początku muszę powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Nie zamierzam się mądrzyć nie wiadomo jak bardzo, ponieważ jedyna część Diablo, którą ukończyłem, to Diablo 3. Kiedyś grałem w pierwsze Diablo na PSX-ie, jeszcze u kuzyna na padzie, więc no lekko 20 lat temu, a dwójki to nawet na oczy nie widziałem. Także to taki film w stylu Diablo 4 okiem casuala. Skoro mamy jasność w temacie, to zaczynajmy. A więc zacznijmy od tego, co gra według mnie robi dobrze i co mi się podobało. Przede wszystkim polski dubbing. Naprawdę mega dobrze to wszystko brzmi. Szczególnie rola Lilith i inni bohaterowie gry. Nie wszyscy, ale głównie ci najważniejsi. I za to plusik. Nie będę się tutaj za dużo rozgadywać o tym, bo są ważniejsze rzeczy. Muzyczka była ok. Były dwa utwory, które brzmiały naprawdę świetnie i budowały klimacik wokół tej fabułki. Pierwszy utwór to ten z początku chyba w Kiowosadzie, o ile się nie mylę, a drugi pod koniec gry był taki fajny, w takim cinematiku. No właśnie, cinematyki i fabułka. Cinematyki naprawdę dobrze wyglądały i widać, że przyłożono się mocno do tego, by gracza bardziej wciągnąć do tego świata i dać mu coś dobrego do oglądania. I za to też również plusik. Teraz fabułka. Nie mogę zrozumieć, dlaczego recenzenci tak bardzo zachwycali się fabułą w Diablo 4. Nie było w tej fabule naprawdę nic odkrywczego, po prostu ratujemy świat przed Lilith i to w sumie tyle. W dodatku ja tę fabułkę przebiegłem, ale nie przez to, że była ona tragiczna. To nieprawda. Byłoby to, myślę, krzywdzące, chociaż po tym, co odstawia Blizzard, to oni skrzywdzili się sami w każdym miejscu dosłownie. Grube afery, słabe gry, bardzo złe decyzje, no i oczywiście Diablo 4. To jedna z najnudniejszych kurwa gier, w jakie grałem w swoim życiu. Ta gra ma wszystko dobre, oprócz jednej rzeczy, która się tutaj ewidentnie nie zgadza i nawet ja, totalny amator tego gatunku, widzę ogromne problemy, czyli w samej rozgrywce. Jest ona po prostu nudna. Co prawda ukończyłem tylko główny wątek fabularny i odkryłem połowę świata w tej grze, ale trzeba być ślepym, żeby nie zauważyć problemów w tej grze. I nie zrozumcie mnie źle, dźwięki, animacja ataków, movement jest naprawdę ok. Tu wszystko jest pod tym względem wszystko ok, wszystko jest dobrze.
Ale najważniejsza rzecz, jak dla mnie, leży tutaj, czyli rozgrywka i chęć rozwoju naszej postaci z przyjemnością i z jakimś zaangażowaniem. Gdy dotarłem do mniej więcej 20-25 poziomu, zaczął się dramat. Zacząłem zauważać, że mapa w tej grze, jak i ten cały otwarty świat jest niepotrzebny w tej grze. Wiecie, jak wyglądają kurwa zadania w tej grze? Na przykład poboczne. Odbieramy je w mieście, ale też gdzieś tam na jakichś zadupiach, ale to nie w tym problem. Te zadania są mega nudne i mega powtarzalne i też za dużo nie dają. Zadania typu odnajdź mojego syna na bagnach, bo mi uciekł. Och, biedne dziecko, trzeba przecież go uratować. Nie no, żartuję, chuj w to dziecko. Albo przynieś mi taki składnik i wróć. Albo zapierdalaj z drugiego końca mapy na drugi, żeby coś tam komuś oddać w innym regionie. I tak wyglądają zadania poboczne w Diablo 4. Słabizna i tragedia. Zadania fabularne są ciut lepsze, ale i tak są do dupy z jednego powodu. Ilość biegania z jednego miejsca w drugie i skakania jak debil z jednego końca mapy do drugiego tylko po to, żeby odbyć gadkę, dowiadując się, że tak naprawdę mamy iść znów gdzieś indziej. O Jezu, jakie to było złe i męczące. I to jeszcze samemu trzeba było z buta latać tak daleko i odkrywać cały region z teleportem. Ja nie wiem, kto wpadł na taki pomysł, ale to zabiło totalnie we mnie chęć grania w tę grę. A to jeszcze nie jest wszystko, co udało mi się zauważyć. W grze rozwój postaci nie istnieje, bo jest pierdolone skalowanie się świata oraz przeciwników. Nienawidzę tego w grach, szczególnie jak jest tak zrobiony po taniości, po prostu. W sumie to nie wiem, w jakiej grze zostało to dobrze zaimplementowane. Levelowanie w tej grze też totalnie odpuściłem, łącznie z tymi miejscami, w których zdobywa się te aspekty dla postaci. Zrobiłem to 2 razy i odstawiłem to w kąt do samego końca gry. A samą grę skończyłem na 43 poziomie. Gra nie była trudna, była szybka nawet dla kogoś takiego, co nie siedzi w tym gatunku. Robienie w tej grze zadań pobocznych albo tych jaskiń, czy co to tam jest, mija się z celem, szkoda na to czasu. Szoku doznałem, gdy miałem 25 level i zajrzałem do drzewka skilli. Jezu, jak to biednie wygląda. W dodatku od 25 levela już do końca grałem 5 konkretnymi skillami, dorzucając już później tylko punkty do pasywnych umiejek, czyli jakieś tam obrażenia od lodu, obrażenia od zamrożenia i to w sumie wszystko. Jak już zdobyłem odpowiednie skille na czarodziejce, bo grałem czarodziejką, zapomniałem o tym wspomnieć, to miałem takie coś z tyłu głowy, że Może pod koniec gry warto zmienić ten build, ale nie był to dobry pomysł. Tak jakby gra nie dawała mi innych możliwości. Chciałem pójść trochę inną drogą, jeśli chodzi o rozdanie skilli, ale zawsze wracałem do właściwie tego samego, co wcześniej już sobie ułożyłem. Na początku nie powiem, kombinowałem, ale okazało się to stratą czasu. Tak jakby gra zmuszała do grania jednym bądź dwoma buildami. Takie miałem wrażenie. Przedmioty to też jakiś śmiech na sali, bo już od 28 levela miałem legendarne przedmioty, które miałem do końca gry na sobie i w ogóle ich nie zmieniałem już, gdyż miały po prostu odpowiednie dla mnie bonusy, czy też po prostu aspekty. A najlepsze jest to, że grałem do chuja na najwyższym możliwym poziomie, czyli na tym drugim. I nie mogłem grać na trudniejszym, bo gra tylko oferuje na start dwa poziomy i trzeba najpierw ukończyć fabułkę, żeby odblokować dwa ostatnie. Zabijając przeciwników i bossów nie zleciało mi nic lepszego od tego, co miałem już od 25 levela. Sam byłem w szoku, bo myślałem, że pokombinuję sobie chociaż z ekwipunkiem, może coś ulepszę, jakieś statystyki. Wiecie, o co chodzi. W Diablo 3 bawiłem się dobrze, ale to dlatego, bo świat nie był tak rozwleczony i były te runy. I to fajnie mi się spinało, bo tam zastanawiałem się chociaż trochę dłużej nad budową swojej postaci. Też nie do końca pamiętam, o co tam chodziło z tymi przedmiotami na początku, bo ja na premierę nie grałem, ale jedynie co pamiętam to to, że dużo razy kombinowałem z ulepszaniem oraz wymianą ekwipunku. Tutaj tego nie było. Tutaj jak już znalazłem jedną legendarkę, na przykład hełm albo pancerz dla mojej bohaterki, to już to ze mną zostało do końca gry, bo nie było sensu tego ściągać i tego wymieniać, gdyż zawsze wyrzucało mi coś gorszego od tego, co już miałem. Nawet robiąc jakieś dwa dungeony nie spadło nic konkretnego i wartego wymiany albo wyciągnięcia aspektu. Nie wiem, może ja nie kumam tej gry, ale w Diablo 3 zapamiętałem to o wiele lepiej niż tutaj. W ogóle chyba nie chcę pamiętać o Diablo 4, że w ogóle wyszło. Oj, chyba muszę znaleźć czas na Diablo 1 i na Diablo 2, bo według graczy to te gry są pod względem rozgrywki itemów oraz budowania postaci doskonałe i miażdżą Diablo 4 w każdym praktycznie aspekcie. Skoro tak jest, to dlaczego Blizzard nie skorzystał z tego, co posiadają już dwie pierwsze części, tylko osrano tych fanów tej marki? Nie wiem, nie rozumiem tego szczerze mówiąc. Po co niszczyć coś, co dobrze działało 20 lat temu i działałoby teraz do tej pory dobrze? Rozumiem, żeby dodać coś do tego, żeby jeszcze udoskonalić daną mechanikę albo systemy, ale żeby całkowicie wywalać coś do kosza, co działało dobrze, to nie zrozumiem tego nigdy. Nigdy nie zrozumiem tego typu zabiegów. Przecież to Blizzard stworzył to wszystko. Blizzard stworzył Diablo 1 i w pełni mają wszystko, co potrzebują I mają wyłożone to jak na tacy. Udoskonalić albo poprawić co najwyżej i gracze byliby zadowoleni. Tymczasem 10 miesięcy po premierze wchodzę na Metacritic i oceny recenzentów to 86, a user score to 2.3. No to chyba znaczy, że coś jest nie w porządku, coś jest nie tak. W ogóle nie rozumiem, gdzie recenzenci widzieli potencjał w tej grze, że średnia ocen to 86. Nie kumam tego. Czy ci recenzenci grali w tę grę? Gra kosztuje chore pieniądze, w dodatku ma mikropłatności. Co jakiś czas wchodząc do menu gry widziałem jakieś platyny do kupienia, konie, zestawy skórek. Masakra po prostu. To jest po prostu abominacja. Teraz po ograniu tej gry w Game Passie już rozumiem, dlaczego gracze na całym świecie byli tak wkurwieni. Nie tylko u nas w Polsce. Każdy leciał z tą grą, jak ze szmatą do wycierania żygów z podłogi. A nie, przepraszam, byli recenzenci, którzy albo nie mieli jaj, żeby powiedzieć konkretnie, jak jest z Diablo 4, albo bronili tej gry totalnie nie znając się na grach wideo w ogóle. Przykro mi, ale witamy w branży gier w 2024 roku. W erze gamingu, w której gówniane produkcje za pełną cenę 300-400 zł po prostu przechodzą, a potem zrobią Diablo 5 najmniejszym kosztem, oferując kolejne badziewie i zadania: przynieś mi kwiatek do mojej chaty z gówna, albo synek mi się utopił w rzece, idź i przynieś mi jego buta na pamiątkę. Mnie by było kurwa wstyd, wypuszczając taką recenzję takiego produktu, bez kitu. Gracze, którzy nie mają nic wspólnego z recenzowaniem gier na różnych portalach, znają się na tym 100 razy lepiej od panów recenzentów, którzy mają oczy w dupie albo liczą na kodziki i współpracę z Blizzardem, liżąc im rowa, że aż gęby muszą boleć od tego. Gracze znają się lepiej od tych pseudo-recenzentów na grach. A wiecie czemu? Bo grają kurwa w gry i spędzają na nich masę swojego czasu i wiedzą, co jest dobre, a co jest złe dla konkretnej marki. Myślę, że to wszystko, co chciałem powiedzieć w tym filmie o Diablo 4. A, no i jeszcze jedno. Nie wiem, czy mówiłem, najwyżej się powtórzę jeszcze raz, ale przeciwnicy w tej grze to też jakaś kurwa beka. Chodzi mi tu o różnorodność. Jakieś wilki, gule, pająki, golemy. Czy naprawdę nie stać było ich na więcej? Kurwa, to było mega straszne. A teraz podsumowując, Diablo 4 to gra rzeczywiście dla casuali, ale nawet casual grając w tę grę dłużej, prędzej czy później zauważy, że to gra bez żadnego celu i z nudną rozgrywką, która jest mega płytka. A przynajmniej chciałbym w to wierzyć, ponieważ takie firmy jak Blizzard trzeba pierdolić, trzeba jebać i pokazywać im środkowy palec za takie dziadostwo i takie obrzydliwe podejście i trzeba mówić o tym, bo jest o czym. Ludzie, gra do chuja kosztuje nie 50 zł, tylko 300 parę zeta i nie wypuszcza tego małe studio Tylko gigantyczna firma, gigantyczna korporacja. A to jest zajebiście duża różnica, bo inaczej bym odbierał taki tytuł, jakby kosztował powiedzmy nawet te 100 zł przez małe studio, a co innego wielka korporacja z ogromnymi budżetami i ogromnymi zasobami ludzkimi. Jak czytałem o Diablo 4 jakiś artykuł, to tworzyło go 9000 ludzi? No jakoś kurwa tego nie widać. Bo studio składające się z 200 osób robi świetną grę, która zgarnia zasłużenie zresztą tytuł gry roku. I dobrze, i tak ma właśnie być. Ciekawe, co wygra w 2024 tytuł gry roku. Na razie daleko do tego. Ale studio i wielka korporacja, która ma 9000 ludzi do pracy nad takim projektem, nad taką wielką grą, robi takie gówno dla fanów tej marki, to to jest po prostu, ja nie wiem jak to opisać, a są jeszcze gorsze rzeczy, bo na bieżąco czytam inne <laughs> artykuły, różne inne newsy na temat tego, co dzieje się w Escape from Tarkov, albo jak piękna jest edycja kolekcjonerska gry Gothic, jeżeli chodzi oczywiście o remake, no to szkoda słów. Mógłbym jeszcze długo gadać o innych elementach Diablo 4, które są totalnie do dupy, jak na przykład powtarzające się i nudne dungeony, ale nie chce mi się już na ten tytuł poświęcać tyle czasu. Gra mnie totalnie odrzuciła, a miałem sobie kupić w pudełku na konsolę, żeby mieć fizyczne wydanie, ale teraz już wiem, że odpuszczę i albo sobie wrócę do Diablo 3, porobić inne profesje, bo aż mnie się smak na to w sumie zrobił, albo zasiądę i ogram już w pełni świadomie Diablo 1 i Diablo 2. Gdyż za dzieciaka nic nie pamiętam z tego, jedynie to, że klimacik był, oj był i to srogi, gierka naprawdę jest mroczna. To też w sumie powód, dlaczego jeszcze nie sięgnąłem po pierwsze Diablo, gdyż ja nie lubię gier horrorowych, a Diablo wywołuje u mnie tego typu uczucie jak niepokój i taki strach. Ale być może właśnie tego potrzebuję. W końcu jak boisz się czegoś zrobić, to znaczy, że tak czy inaczej w końcu musisz to zrobić. To tak jak z pójściem do pierwszej pracy. Boisz się i obawiasz pierwszych dni, ale wiesz, że musisz. I być może tak samo będzie u mnie z Diablo 1 i Diablo 2. Oczywiście na samym końcu od razu zaznaczę, to jest moja opinia, wcale nie musicie się z nią zgadzać, to jest moje zdanie, to są moje wrażenia, moje odczucia z gry w Diablo 4. Jeżeli macie inne zdanie, macie inne opinie, nie wiem, gra wam się podoba czy coś takiego, spoko, ja nie mam z tym problemu, nie bronię wam w takie coś grać. Zresztą kim ja kurwa jestem, żeby wam bronić albo nie bronić, tak? Tylko że bardzo mnie ciekawi, czy ludzie, którzy grają w tą grę, Są świadomi jej problemów, bo wydaje mi się, że to jest bardzo ważne i bardzo istotne. Także dziękuję za wysłuchanie do końca. Jeżeli film Ci się spodobał, zachęcam do obejrzenia innych moich filmów, szczególnie serii GTA San Andreas z wydania japońskiego, gdzie cenzura jest tam niesamowita po prostu. Like, subik oraz komentarz. Bardzo dziękuję oczywiście z góry za wszystko i do następnego razu. Cześć.